Cześć! Witajcie ponownie na moim kanale i w kolejnym odcinku z serii Zagadek Kryminalnych. Dzisiaj przychodzę do Was ze sprawą, którą można określić jako przykład zbrodni doskonałej. Ten koncept zawsze wydawał mi się fascynujący i jest to też częsty motyw przewijający się w filmach czy książkach, ale sprawa, o której dzisiaj opowiem, jest tego prawdziwym przykładem. I jeśli chcecie poznać jej szczegóły, to zapraszam do oglądania. Na początku musimy przenieść się na Wyspy Brytyjskie, konkretnie do Beddau, dawnej wioski górniczej w południowej Walii. W okresie świetności przemysłu w Beddau dominowały osiedla socjalne, na których mieszkali pracownicy kopalni i koksowni. Aktualnie pojawiły się tam szeregi nowych osiedli, ale niegdyś mieszkańcy tworzyli bardzo zżytą społeczność. W listopadzie dwa tysiące piętnastego roku Michelle James i jej przyjaciółka Rianne zabrały się za przeglądanie rzeczy ich zmarłej sąsiadki i również bliskiej przyjaciółki, siedemdziesięcioczteroletniej Leigh Ann Sabine. Lee zmarła na raka miesiąc wcześniej i będąc już w późnym stadium choroby powiedziała Michelle, że ma w domu stary szkielet medyczny i wspomniała, że byłoby zabawne, gdyby Michelle wyciągnęła go po jej śmierci i umieściła na strychu, żeby przestraszyć nowych mieszkańców domu. dwudziestego czwartego listopada uzbrojone w noże kuchenne Michelle i Rianne zabrały się za otwieranie nieporęcznej szarej paczki, którą wyjęły z ziemi pod drewnianą donicą na rośliny. Żeby sprawdzić zawartość, musiały rozciąć aż czterdzieści jeden warstw grubego plastiku. W środku miał znajdować się wspomniany przez Lee rekwizyt, który planowały posadzić na kanapie i zrobić żart swojemu przyjacielowi Garetowi. Jednak gdy ostatnia warstwa została rozcięta, Michelle krzyknęła. Ze środka wydobywał się wyraźny zapach rozkładu i od razu stało się jasne, że nie jest to zwykły szkielet medyczny. Kobiety od razu zdecydowały o wezwaniu policji i gdy śledczy przybyli na miejsce, stwierdzili, że są to ludzkie szczątki. Zwłoki były w zaawansowanym stadium rozkładu, ale czaszka pozostawała dobrze zachowana i patologowi bez problemu udało się ustalić przyczynę zgonu. Było to uderzenie w tył głowy. Policja miała więc do czynienia z morderstwem.
Odnalezienie w okolicy ludzkich zwłok było dla mieszkańców szokiem. W Bedaj nie dochodziło praktycznie do żadnych przestępstw, a tym bardziej tak poważnych. Grono podejrzanych zawężono wkrótce do mieszkańców kompleksu mieszkalnego ze względu na to, że dostęp do ogrodu nie był możliwy z zewnątrz. Pracę policji utrudniał jednak fakt, że zwłoki nie zostały jeszcze zidentyfikowane i chodzenie od drzwi do drzwi i wypytywanie wszystkich sąsiadów niestety nie przybliżyło do rozwiązania tej zagadki. Pierwszą podejrzaną w tej sprawie została Michelle James. Zaledwie kilka godzin po wezwaniu policji kobieta została aresztowana. Podczas przesłuchania powiedziała śledczym o swojej zmarłej sąsiadce i o szkielecie, o którym jej powiedziała, i choć nie miała na to żadnych dowodów, to już wkrótce policji udało się odnaleźć w rejestrach zapis mówiący o tym, że pod tym samym adresem, co zmarła Leigh Ann, mieszkał również jej mąż, John Sabine, księgowy i weteran wojny w Korei. Okazało się jednak, że żaden z sąsiadów nie pamiętał mężczyzny. John i Lee podpisali umowę o wspólnym najmie w lutym tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku, a w kwietniu tego samego roku mężczyzna zamówił receptę u lekarza i nie zrealizował jej, i był to ostatni zapis jego aktywności. Kolejne odkrywane elementy układanki wydawały się pasować do siebie idealnie i wszystko wskazywało na to, że odnalezione szczątki należały właśnie do zaginionego Johna. Ciało było ubrane w piżamę z metką Saint Michael, ostatnio sprzedawaną przez Marks and Spencer w dwutysięcznym roku. Sporządzono dokumentację dentystyczną zmarłego oraz ustalono numer seryjny endoprotezy stawu biodrowego, po czym próbowano znaleźć dopasowania w rejestrach lokalnych przychodni lub szpitali, ale niestety bezskutecznie. W międzyczasie Michelle James została zwolniona z aresztu po spędzeniu tam czterdziestu ośmiu godzin. I wreszcie jedenastego grudnia, trzy tygodnie po odkryciu ciała, policji udało się dokonać przełomu w sprawie. Jeden z krewnych Johna Sabine zgłosił się, aby dostarczyć próbkę D N A i badanie wykazało pokrewieństwo z ciałem mężczyzny znalezionym w worku. Po ustaleniu tożsamości zmarłego, główną i jedyną podejrzaną w sprawie została jego żona, Lee. Osoby, które znały kobietę, nie mogły uwierzyć, że byłaby zdolna do takiego czynu. siedemdziesięcioczterolatka była byłą piosenkarką i od osiemnastu lat mieszkała w tym samym miejscu, zaprzyjaźniając się z wieloma sąsiadami. Wspólnie organizowali grille, kobieta zajmowała się też wróżeniem z kart tarota i często zapraszała znajomych do siebie na herbatę. Wprost niewiarygodne było to, że ta pogodna starsza kobieta mogła skrywać aż tak mroczny sekret. Określano ją jako nieco szaloną i ekscentryczną. Jednak im dłużej sąsiedzi oswajali się z myślą o potencjalnej ciemniejszej stronie Lee, tym bardziej niektóre sytuacje z przeszłości zaczęły nabierać sensu.
Mary Gardner przypomniała sobie pierwsze spotkanie z Leigh. Kobieta stała wtedy na ulicy i wpatrywała się w ziemię. Mary, myśląc, że coś się stało, zapytała kobietę, czy nie potrzebuje pomocy, jednak ta odparła, że wszystko w porządku, że po prostu szuka ładnych kamieni i że w wolnych chwilach lubi robić tajemnicze rzeczy. Gardner mieszkała w domu obok i w ciągu kolejnych lat często kobiety spotykały się, siadały w ogrodzie i rozmawiały godzinami. Gdy się poznały, Sabine miała pięćdziesiąt sześć lat i często opowiadała o swoich wielbicielach z przeszłości, a Mary nie wiedziała, które z tych opowieści są prawdziwe, a na które lepiej patrzeć z przymrużeniem oka. Mary miała cały czas nieodparte wrażenie, że Leigh nie jest do końca tą osobą, na którą się kreuje. Dodatkowo miała przeczucie, że już kiedyś gdzieś widziała kobietę, jednak za każdym razem, gdy o to pytała, Leigh odpowiadała, że to niemożliwe, ponieważ pochodzi z Nowej Zelandii. Sabine nie miała w domu żadnych zdjęć oprócz jednego czarno-białego, na którym tańczy w nocnym klubie w Australii. W dwa tysiące szóstym roku, gdy zmarła jedna z córek Mary, Adele, przyjaciółka mimochodem wspomniała, że miała wnuka, który popełnił samobójstwo. Gardner bardzo się zdziwiła, ponieważ była przekonana, że Leigh nie miała dzieci i wtedy sąsiadka wyjaśniła, że po prostu tak nazywała pewnego chłopaka, który tak naprawdę nie był z nią spokrewniony. Prawda była jednak taka, że Sabine opowiadała przeróżne historie o swojej przeszłości i żadne nie były zgodne z prawdą. Niektórym osobom mówiła, że była mężatką, ale małżonek okazał się agresywny i niewierny, więc uciekła przed nim z Nowej Zelandii do Walii, gdzie początkowo była pod opieką organizacji charytatywnej pomagającej kobietom z przemocowych związków. Innym osobom z kolei mówiła, że to mąż ją opuścił. Lynn Williams poznała delikatniejszą wersję Leigh. Williams odwiedzała krewnego w szpitalu Royal Glamorgan w Talbot Green, gdzie Sabine była w tym czasie pacjentką. Lynn współczuła kobiecie, ponieważ właśnie zdiagnozowano u niej raka mózgu, a nikt jej nie odwiedzał i na stoliku nocnym nie było żadnych prezentów od bliskich. Williams, zasmucona samotnością kobiety, wzięła Sabine pod swoje skrzydła i zaczęła codziennie ją odwiedzać. Zbliżyły się do siebie i choć Lee niewiele mówiła o przeszłości, to otworzyła się nieco na temat swoich dzieci. Powiedziała Lynn, że ma pięcioro dzieci, trzy dziewczynki i dwóch chłopców, ale że gdy miała dwadzieścia osiem lat, z ówczesnym mężem wyjechała z Nowej Zelandii, zostawiając tam dzieci. Gdy Williams zaczęła zadawać pytania, Lee od razu zmieniała temat. Pod koniec swojego życia Sabine sprawiała wrażenie, jakby chciała wyjawić jakiś sekret, jednak za każdym razem, gdy zaczynała o tym mówić, szybko ucinała rozmowę i zmieniała temat. Poprosiła nawet Lynn o adres, żeby mogła wysłać do niej list, ale ostatecznie on nie dotarł, a po śmierci siedemdziesięcioczterolatki nie znaleziono u niej żadnego niewysłanego listu.
Gdy Sabine wypuszczono ze szpitala pewnego wieczoru, siedziała wraz z Lynn Williams i Michelle James przy kuchennym stole i poprosiła koleżanki o pomoc. Powiedziała, że w szopie leży szkielet, który muszą przenieść na strych. Gdy Lynn żartobliwie powiedziała, że ma nadzieję, że nie jest to prawdziwy szkielet, Lee odparła, nigdy nie wiadomo. Lynn uczestniczyła w akcji sprzątania mieszkania przyjaciółki po jej śmierci i była zaniepokojona liczbą odnalezionych wyjątkowo nieprzyjemnych listów napisanych przez Sabine do mieszkańców Bedai. Były pełne złości i zupełnie nie pasowały do kobiety, którą znała i która wydawała się kochać swoją społeczność. Gdy prawda na temat szkieletu wyszła na jaw pod koniec listopada dwa tysiące piętnastego roku, przyjaciółki nie mogły uwierzyć, że Lee nie wyjawiła tajemnicy wcześniej. Zagadką było również to, że przez tyle lat nikt, choćby przypadkiem, nie odkrył ciała Johna. Poddasze wydawało się być jedynym miejscem, gdzie kobieta byłaby w stanie tak długo je ukrywać. I zdaniem Lynn, upadek, po którym Lee trafiła do szpitala, mógł mieć miejsce właśnie wtedy, gdy kobieta próbowała znieść ciężkie zwłoki po schodach ze strychu. I wyjaśniałoby to również, dlaczego Sabine tak bardzo zależało na tym, żeby wszystkie dywany w jej domu zostały profesjonalnie wyprane, gdy tylko wyjdzie ze szpitala, mimo że nie wyglądały one nawet na specjalnie brudne. Pod koniec życia kobieta zaczęła nieco tracić czujność, jednak nadal nigdy w pełni nie wyjawiła swojej tajemnicy. Policji udało się ustalić, że kilka lat wcześniej prawie się zdemaskowała. W dwutysięcznym roku podczas stawiania kart tarota wyjawiła swojej klientce, Bernadette Adamiec, że kiedyś ona sama będzie sławna z powodu ciała w torbie. Lee miała dużo szczęścia, pozbyła się męża, zanim sąsiedzi zdążyli go poznać. Dochodzenie w tej sprawie prowadził główny inspektor policji Gareth Morgan. Jego zespół prześledził biografię państwa Sabine i okazało się, że Leanne nie pochodziła, jak twierdziła, z Nowej Zelandii, a była córką walijskiego górnika i urodziła się we wsi Gelli w Walii. W latach pięćdziesiątych kształciła się na pielęgniarkę w Londynie i wtedy poznała Johna. Para doczekała się czwórki dzieci, które przyszły na świat w Wielkiej Brytanii, zanim przenieśli się do Nowej Zelandii, gdzie kobieta urodziła piąte dziecko. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym dziewiątym roku Lee i John porzucili całą piątkę w Auckland. Dwóch synów, Steve'a i Martina, oraz trzy córki, Susan, Jane i Leanne. Dzieci były wtedy w wieku od dwóch do jedenastu lat. Steve miał około sześciu lat i wspominał, że rodzice po prostu pewnego dnia wyszli i więcej się nie pojawili, choć obiecali, że wrócą w następny weekend. Pieczę nad dziećmi przejęła wtedy opieka społeczna.
Policji badającej sprawę morderstwa udało się nawiązać kontakt z dziećmi i cała historia zaczęła układać się w całość. Po porzuceniu dzieci para uciekła do Perth w Australii Zachodniej, gdzie używali nazwisk Leigh i John Martin, a kobieta próbowała zrobić karierę jako piosenkarka. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym czwartym roku wrócili do Nowej Zelandii i nawiązali kontakt z dziećmi, ale niedługo później ponownie zniknęli. Okazało się także, że wnukiem, o którym Leigh Ann wspominała raz w rozmowie z koleżanką, był jej syn Martin, który popełnił samobójstwo w dwutysięcznym roku. Śledczym nadal brakowało jednak kilku szczegółów na temat samej zbrodni. Przede wszystkim narzędzia, jakiego Leigh Ann użyła do pozbawienia męża życia. I tu z pomocą przyszła Valerie Chalky, jedna z przyjaciółek kobiety z czasów, jak małżeństwo mieszkało w Reading w Anglii w latach dziewięćdziesiątych. Valerie powiedziała detektywowi, że w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku Leigh zadzwoniła do niej i powiedziała o przeprowadzce do Bedai. Koleżanka żartobliwie zapytała wtedy, czy z Johnem są nadal razem, czy zdążyli się już pozabijać. I o dziwo Sabine odpowiedziała: zabiłam go. Uderzyłam go w głowę kamienną żabą. Chalky nie potraktowała tego poważnie, ale czuła się nieco nieswojo, więc kilka dni później zadzwoniła do Leigh i zapytała, jak czuje się John, a przyjaciółka odpowiedziała, że wszystko w porządku. Śledczy wiedzieli, że po śmierci Leigh Ann Michelle James wzięła sporo z jej przedmiotów osobistych i postanowili zapytać, czy nie ma wśród nich przypadkiem kamiennej żaby. I okazało się, że jest. Żaba była przechowywana w pudełku po butach wraz z innymi przedmiotami, których Michelle nie zdążyła jeszcze przejrzeć i uporządkować. Patolog porównał żabę z obrażeniami i pęknięciami czaszki na głowie Johna i dało się zauważyć charakterystyczny kształt nogi i oka kamiennej figurki, który był zgodny z urazami. Detektywowi Garethowi Morganowi nie udało się ustalić, gdzie doszło do tego ataku, ponieważ od tego czasu minęło osiemnaście lat i wszelkie ślady zostały zatarte. Wiadomo jednak, że przez cały ten czas Leigh Ann ukrywała szczątki w swoim mieszkaniu i co jakiś czas owijała ciało kolejnymi workami z Tesco, plastikowymi płachtami oraz liną. Gdy zaczynała czuć nieprzyjemny zapach, dodawała następne warstwy. I co ciekawe, to właśnie przez to ciało zostało zmumifikowane, co pozwoliło na zachowanie wielu dowodów, które w przeciwnym razie dawno zostałyby zniszczone przez czas. Gdyby nie to, to zapewne szkielet mógłby zostać uznany za rekwizyt medyczny.
W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku kobieta usunęła Johna z umowy najmu, dzięki czemu mogła korzystać z ulgi w podatku dla jednej osoby. Nadal pobierała jednak jego emeryturę wojskową. Dodatkowo w dwa tysiące piątym roku, gdy John skończyłby siedemdziesiąt pięć lat, Leigh Ann przepisała na niego abonament telewizyjny, ponieważ mężczyzna ze względu na wiek kwalifikował się do darmowego abonamentu. Jeśli kobieta kiedykolwiek miała wyrzuty sumienia związane z tą zbrodnią, to zdecydowanie dobrze to ukrywała. Jednak w ostatnich miesiącach życia pojawiły się oznaki tego, że nawet jako zagorzała ateistka zaczęła obawiać się osądzenia po śmierci. Mary West, pastorka i znajoma Lee, nawiązała kontakt z dziećmi kobiety za pomocą Facebooka, gdy stało się jasne, że jej stan nie poprawia się i niedługo może umrzeć. Najmłodsza córka zapytała od razu o to, jak ma się jej ojciec, jednak Mary odpowiedziała, że nie wie. Córka chciała przyjechać i spotkać się z matką, jednak Leigh Ann stwierdziła, że nie chce, żeby którekolwiek z dzieci widziało ją w takim stanie. dziesiątego listopada dwa tysiące piętnastego roku odbył się pogrzeb kobiety i w swojej mowie pożegnalnej Mary West powiedziała, że jedyną osobą, która znała prawdziwą historię życia Lee, był sam Bóg. Większość najbliższych przyjaciółek wybaczyła jej kłamstwa, ale nie wszyscy mieszkańcy Bedai byli na tyle wyrozumiali. Michelle nie jest w stanie pogodzić się z tym, co przeżyła. Nie tylko znalezienie ciała, ale też osadzenie w areszcie. Choć nie postawiono jej zarzutów, była prześladowana i musiała się przeprowadzić, przez co zaczęła czuć się odizolowana i tęskniła za swoimi starymi przyjaciółmi. Zdiagnozowano u niej zespół stresu pourazowego. A na drugim końcu świata dzieci Leigh Ann Sabine również nadal usiłują pogodzić się z tym, czego dowiedziały się na temat matki i losu, jaki spotkał ojca. Poznały także członków rodziny, o których istnieniu nie miały pojęcia. Nie wiedzieli o tym, że John miał dwójkę dzieci z poprzedniego związku, czyli mają przyrodnie rodzeństwo, oraz że matka ma kuzynkę, która nadal mieszka w Walii. Jedna z córek, Jane, stwierdziła, że te nowe kontakty rodzinne dały im promyk nadziei na odbudowanie normalnego życia. John Sabine został pochowany dziewiętnastego stycznia dwa tysiące szesnastego roku. Nie był to jednak jeszcze koniec tajemnic z życia Lee Sabine. Na jaw wychodziły kolejne fakty, w tym to, że rodzina jej rzekomego kochanka, Dereka Ellisa, oskarżała kobietę o doprowadzenie go do śmierci i nazywała ją królową lodu o zimnym sercu. Mężczyzna był byłym strażakiem i zdaniem swoich bliskich zapił się na śmierć w wieku pięćdziesięciu dziewięciu lat, zaledwie kilka miesięcy po tym, jak Lee wyrzuciła go z domu, który dzielili przez ponad trzy lata.
Przyjaciel mężczyzny powiedział, że Leigh Ann ma na sumieniu życie przynajmniej dwóch osób. I przyjmuje się, że kobieta jest odpowiedzialna za zamordowanie swojego męża, jednak to, co tak naprawdę wydarzyło się w ich domu, nigdy nie wyjdzie już na światło dzienne. Leigh Ann nie może zeznawać i przyznać się do winy, a upływ czasu zniszczył wszystkie kluczowe dowody. To, co nie ulega jednak wątpliwości, to to, że postać Leigh Ann Sabine jest naprawdę niewiarygodna. Kobieta żyła życiem niemalże tajnej agentki albo świadka koronnego i to wydaje się, że zupełnie bez powodu, przynajmniej początkowo. Liczba kłamstw, które wypowiedziała w swoim życiu, wręcz nie mieści się w głowie i jest to przykład tego, do czego człowiek jest zdolny, żeby ukryć swoje czyny. Bez wątpienia Leigh Ann udało się dokonać zbrodni doskonałej i jej działania w połączeniu z ogromnym szczęściem sprawiły, że jej zbrodnie wyszły na jaw dopiero po jej śmierci i nigdy nie będzie musiała za nie odpowiedzieć. Jeśli macie jakieś przemyślenia na temat tej sprawy, to podzielcie się nimi proszę w komentarzach. Możecie również jak zwykle pisać swoje propozycje tematów do kolejnych odcinków z tej serii albo miniserii o sektach, zarówno tutaj w komentarzach, jak i wiadomościach na Instagramie. A teraz bardzo dziękuję Wam za oglądanie i do zobaczenia niedługo. Cześć!